Mm. Cześć kochani, witam Was serdecznie. Witajcie na moim kanale, gdzie dzielę się swoim stylem życia oraz dietą niskowęglowodanową. Mam nadzieję, że Wasza dieta ma się doskonale, tak jak i moja. Dzisiaj chciałam podzielić się z Wami przepisem na ciasto. Bardzo proste w wykonaniu, doskonałe w smaku, wysokobiałkowe i oczywiście niskowęglowodanowe. Pokażę Wam, jak zrobić pyszną roladę niskowęglowodanową z pysznym nadzieniem. W Hiszpanii zrobiło się również dosyć chłodno. Mamy taki okres, gdzie pada deszcz i jest dosyć zimno w porównaniu do tego, co było jeszcze tydzień temu. Mam szczególną ochotę na słodycze. Zjadłabym kawał ciasta. Tak naprawdę od kilku dni chodzi za mną to ciasto. Także dajcie znać, jak jest u Was. U mnie w miesiącach zimniejszych, chłodniejszych zwiększa się zapotrzebowanie na takie właśnie dobroci. Zobaczcie, z jakich składników przygotuję roladę. Erytrytol w pudrze, kakao nieotłuszczone, serek śmietankowy, jaja. Pierwszą czynnością, którą zrobię, oddzielę żółtka od białek. Mam już sztywną pianę z białek. Białka są ubite faktycznie na sztywno. W miseczce z żółtkami umieszczam erytrytol, kakao oraz serek śmietankowy. Wszystko miksuję na gładką masę. Do białek dodaję teraz masę czekoladową, kakaową.
I bardzo delikatnie wszystko razem mieszam. Nagrzałam piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni. Tak przygotowane ciasto włożę teraz do piekarnika i będę piec około piętnaście minut. Biszkopt jest już gotowy. Przygotuję teraz nadzienie do tego pysznego placka. Składniki na nadzienie: jogurt proteinowy, mascarpone, erytrytol w pudrze oraz maliny. Dodatkowo dodaję odrobinę aromatu waniliowego.
Będę teraz zwijać roladę. Spróbuję teraz pokroić roladę, chociaż dobrze ją włożyć na chwilę do lodówki, tak żeby ten krem stężał. Kochani, tak jak widzieliście, rolada jest naprawdę niezwykle prosta w wykonaniu. Robi się ją w przeciągu pół godziny, to jest maksimum i rolada jest gotowa. Do tego jest pyszna, wysokobiałkowa i niskowęglowodanowa. A jak smakuje, za chwileczkę spróbuję. Specjalnie na tą okazję nie jadłam swojego drugiego śniadania. Także próba. Mm. Mm. Jest przepyszna. Mm. Bardzo delikatna, kremowa, rozpływa się w ustach. Także zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu, bo nie zawiedziecie się, będziecie na pewno zadowoleni. I jeśli przepis się podobał, oczywiście zachęcam do kliknięcia łapki w górę, pozostawienia komentarza i widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, zachęcam Was do kliknięcia ikonki subskrybuj oraz dzwoneczka. Dajcie znać w komentarzu, jak to ciasto Wam przypadło do gustu. Żegnam się z Wami, pa pa!